No cześć, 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 cześć. Zanim zacznę oceniać tą chujową grę, którą pewnie już mieliście w temacie odcinka, chciałbym wam trochę jeszcze popierdolić o tym, jak bardzo jestem z was dumny. Naprawdę, zrobiliście coś niesamowitego. Spójrzcie, 11 subskrypcji. To jest taka potężna liczba. Mój tata po ciężkiej pracy, po bardzo ciężkiej pracy, wraca do domu i przynosi mniej pieniędzy niż tyle, ile jest tutaj. 11. Dwie jedynki. Ja z matematyki mam 5, a chciałbym tyle mieć tutaj. Ale do tego spokojnie dojdziemy w jakiś, nie wiem, do miliona w tydzień jakiś, na luzie, na luzie. Ale co jest najważniejsze, to to, że po prostu wy jesteście normalnie moimi osobistymi lachociągami. Jak kiedykolwiek będę chciał, żeby jakaś baba albo chłopczyk zrobił mi mokrą gałę, oczywiście zwrócę się do was. 11 subskrypcji, co mam tutaj dalej? Filmy na przykład. Nie, to nie to chciałem zobaczyć. Statystyki, o tak, do tego to ja mogę normalnie walić konika. Wyświetlenia w czasie rzeczywistym 25. 25 wyświetleń. 6. Czas oglądania w minutach wynosi 6. Cokolwiek to znaczy. Oglądaliście minutę 11. No dobra, spoko. Widzowie bez... Co to jest? Co to za gówno? Widzowie bez subskrypcji 100%? Aha, spoko. Tylko że <clears throat> widzowie bez subskrypcji dla mnie są, tak jakby to powiedzieć, dla mnie są trendowaci. Nie dotknę ich nawet kurwa kijem. 100% was oglądało mnie bez subskrypcji. <laughs> Ja wam dam. Już zdejmuję paska. Gdybym miał spodnie, są za drogie, ale kiedyś je kupię i zdejmę paska i wam było tam dupska. Dobra, bo ja zaczynam pierdolić. Przejdźmy do odcinka, w którym hejtuję Brawl Starsa. Do zobaczenia za chwilę. No hej, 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 hej. Już jesteśmy po przerwie. Krótkiej, bo krótkiej. Dla mnie trochę dłuższej. Musiałem jeszcze zrobić sobie małego do statystyk. No to możemy grać. Czekajcie, przyniosę znaczek gdzieś tutaj. O, tak. No to co panowie, gramy? No to gramy! Od razu wam mówię na samym początku. Ta gra jest paskudnie brzydka. Spójrzcie na tą babę. No, patrzcie na jej dupę, no. Ta dupa praktycznie nie istnieje, no. Nawet moja stulejka jest większa. Dobra, gramy. Obiecałem, poświęcę się, to się poświęcę. Graj. Przynajmniej kogoś rozpierdolę. Uff, obrzydliwe. Normalnie obrzydliwa grafika. Chce mi się żygać. Brawo! Dobra, lecimy. Zadymiarze stracą swoje klejnoty. Zadymiarze to wiecie gdzie byli? Auschwitz. Byłem, wiem i widziałem. Dobra, napierdol ich. Kurwy jebane. Wasze matki dają mi dupę. Co to kurwa było? Czemu ja prawie przegrałem teraz? A spokojnie, panowie, na luzie, na luzie, na luzie, na luzie. O, jebać kurwę. Jebać szmatę. Kupią kurwę.
No ty głupia kurwo. Ej. Co to było? Za przeproszeniem, co to kurwa było? Czemu mnie zabili? <laughs> Chyba nie wiedzą, z kim grają, tak jakby. Sorry. Kurwa, zapierdolę tych chujów. Kurwa, twoja matka jest taka gruba, że robi mi loda kurwa brodą. Dobrze. Twoja matka wygląda jak cipa, ale tylko od dupy, od twarzy, sorry. Kurwa, ty jebana szmato pierdolona, No o co w tej grze chodzi? Oni mnie w ogóle nie szanują tak jakby. Dobra. Jestem nowonarodzony. Kurwa, internet. No skurwysyn, dobra, wracaj. Kogo ja biję? Nie tego typa chyba. Tego! O! Diamenty, kurwa! Diamenty, kurwo! Diamenty, skurwysyn. Będę pierwszy, ja będę pierwszy, serio. Ta gra jest chujowa, ale będę pierwszy. I patrzcie na to. O kurwa, patrzcie na to. Teraz się schowam, no nie? Ja będę sobie do nich walił konia, a oni będą tam się napierdalać. <laughs> A mama mówiła, synku, nie wal konia, a ja mówiłem, mamo, będę walił konia. A mama mówiła, sorry Piotrek, ale masz jebaną stulejkę. <gasps> Wygrywam. I czemu wygrywają? Ja będę pierwszy, patrzcie na to. Wygrałem? Nie przegrałem, kurwa. Jebać, kurwę. Zajebałem chuja? Zajebałem chuja. Patrz na to, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Jestem pierwszy? Haha. <laughs> Co jest? Ej. Co znaczy porażka? Co znaczy w ogóle słowo porażka? Takie słowo słyszałem ostatnio, gdy się urodziłem, prawda? Pytałem mamy, mamo, co powiedziałaś, jak się urodziłem? Mama powiedziała, porażka. Ta gra jest do dupy. Nie, no ja to nie gram. Wypierdalaj, wypierdalaj w ogóle mi z mojego ekranu, kurwa. Mam gówno na ekranie, idź stąd, kurwa. No wyjdź stąd, dobra. Dzięki za oglądanie tego wspaniałego odcinka, no prawda jak każdy inny. Następny będzie jeszcze lepszy, obiecuję ci to. Zostaw subskrypcję, lajka i nawet może komentarz ci pozwolę zostawić. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć, kotku. Ja dalej walę konia do statystyk. Pa! No kurwa, wyłącz się.